Dzień dobry Państwu. Jakby się ktoś pytał, to naprawdę mamy złote czasy. Ceny złota przekroczyły trzy tysiące pięćset dolarów za uncję, no osiągnęły właśnie rekordowy poziom. Wzrosło złoto spot o zero przecinek osiem procent do trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt dwa dolary dwadzieścia centów za uncję, ale wcześniej wzrost był do trzy tysiące pięćset jeden zero pięć. Kontrakty terminowe na złoto zyskały jeden i dwie dziesiąte procent do trzech tysięcy czterystu sześćdziesięciu pięciu dolarów i siedemdziesięciu centów. Aleksander Zapfi, trader metali szlachetnych w Heroes Metal Germany, powiedział tak. No, ostatni etap rajdu na złoto to został wywołany publicznym atakiem prezydenta Donalda Trumpa na prezesa Rezerwy Federalnej Jeroma Powella. Ponieważ niepewność polityczna i obawy dotyczące polityki pieniężnej utrzymują się, złoto prawdopodobnie pozostanie dobrze wspierane. Jest w trendzie wzrostowym. Kluczowe poziomy wsparcia technicznego wynoszą obecnie trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt i trzy tysiące czterysta dolarów, podczas kiedy kolejnym psychologicznym celem wzrostu jest trzy tysiące sześćset dolarów za uncję. Tyle Zapfi. Przypomnijmy, że najwyższa zanotowana cena złota spot wynosi trzy tysiące osiemset i była <clears throat> w kryzysie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. No to już mamy niedaleko. Na największym złotym targu Gold Souk w Dubaju, to są Zjednoczone Emiraty Arabskie, nie są wcale zadowoleni. Twierdzą, że, że sprzedaż siadła, a ceny surowca idą coraz bardziej w górę. No cóż, złoto jest coraz droższe, a złoto w wyrobie, no to już całkiem drogie. Coraz głośniejsze ataki Trumpa na Powella za to, że nie obniżył stóp procentowych, już spowodowały w poniedziałek spadek indeksów giełdowych na Wall Street o około dwa i cztery dziesiąte procent, a dolar osiągnął najniższy poziom od trzech lat. Słabsza waluta amerykańska sprawia, że sztabki złota wyceniane w dolarach są tańsze dla nabywców z zagranicy. <clears throat> Niedawno pisałem, że złoto wraca z Ameryki do Szwajcarii. No to ten proces właśnie został powstrzymany i teraz z magazynów do Komeksu tego złota spływa mniej, mniej wychodzi, złoto w magazynach zostaje. Analityczka StoneX Rona O'Connell powiedziała, ciekawe jest również to, że zwykle gdy akcje spadają tak jak było to na rynku amerykańskim, złoto też spada w wyniku rozwiązywania problemu tej trudnej sytuacji. Tym razem się tak nie stało.
Ceny złota tradycyjnie postrzeganego jako bezpieczne aktywa w wyniku niepewności gospodarczej i geopolitycznej w tym roku to już sobie, to już sobie wzrosły o trzydzieści trzy procent. No, traderzy oczekują przemówień kilku urzędników Fed pod koniec tygodnia, licząc na wgląd w przyszłą politykę pieniężną, ale tak naprawdę obawiają się o niezależność banku centralnego. I to obawiają się bardzo. I zauważmy jeszcze jedną rzecz. To jest rajd na złoto. Platyna jest stabilna na poziomie trzysta dziewięćdziesięciu sześciu dolarów trzydziestu sześciu centów, a spot srebra spadł o zero przecinek dwa procent do trzydziestu dwóch dolarów i sześćdziesięciu trzech centów za uncję. Za to pallad wzrósł o jeden i cztery dziesiąte procent do dziewięciu, do dziewięciuset czterdziestu dolarów. Tutaj gra już tylko rynek. Srebra na rynku jest więcej, platyna utrzymuje się na stałym poziomie, nie inwestuje się w nią, palladu było mniej, no więc wycena wzrosła. No ale tutaj złoto, złoto jest głównym argumentem. No i powiedzmy sobie szczerze, funt do góry, frank szwajcarski do góry, euro do góry, dolar w dół. Co z tego wyniknie, to zobaczymy. Zwłaszcza, że złoto, oj, złoto to idzie do góry i naprawdę solidnie i wydaje się, że te trzy tysiące sześćset jest do osiągnięcia i to bardzo szybko. No chyba, że w Stanach zmieni się polityka, ale ostatnio jakoś tak za bardzo na to liczyć nie można. Dziękuję Państwu. Do widzenia.